To nieprawda, że jesteś leniwy. Tak. To nieprawda, że jesteś leniwy. O co mi dokładnie chodzi? Wiecie, jest tak bardzo dużo materiałów na temat tego, co zrobić, żeby się lepiej motywować, żeby mieć większą samodyscyplinę i tak dalej. I pamiętam, jak ja sam e, zwracałem na to ogromną, e, ogromną uwagę, co tu zrobić, żeby mieć większą samodyscyplinę, żeby się lepiej motywować, e, jakich, nie wiem, jakie materiały oglądać, może jakiś filmik, co ludzie są w stanie osiągać. I próbowałem różnych trików, żeby e, przemóc swoje lenistwo i wreszcie zabrać się do roboty. Tylko potem zacząłem się zastanawiać, e, jak to jest, że w niektórych dziedzinach ja naprawdę nie potrzebuję wiele samodyscypliny, chociaż to są trudne zadania, a w niektórych to wymaga ode mnie cholernie dużo takiej po prostu mentalnej siły, żeby się wreszcie aż zmusić do zrobienia czegoś. Dla przykładu, pamiętam, jak jeszcze podczas studiów, jak wracałem z zajęć, to nie było dla mnie problemem, żeby cztery godziny, się, cztery godziny dziennie usiąść i klepać słówka z angielskiego. I tak przez pół roku nauczyłem się z siedem tysięcy słówek i udało mi się przeczytać Grę o Tron. I to wtedy nie było dla mnie problemem. Ale na przykład, e, jak już wspominałem e, wam, zajmowałem się sprzedażą oprogramowania dla restauracji. I doszedł taki, e, przyszedł taki moment, kiedy zacząłem na tym już e, zarabiać jakieś pieniądze, że było bardzo ciężko mi się zmusić do tego, żebym, żebym dalej dzwonił do tych klientów i umawiał się na spotkania. I podobny przypadek miał mój współlokator, który również e, pracował ze mnie, ze mną przy tym projekcie i miał straszny opór, żeby właśnie chociażby dzwonić do tych restauracji. Ale w tym samym czasie praktycznie każdego dnia zasuwał na siłownię na dwu, czasami trzygodzinne treningi, mega męczące. I z tym nie miał absolutnie żadnego problemu. No więc jak to jest? Jesteśmy, e, mamy tą samodyscyplinę do działania, czy jej nie mamy? Dlaczego w niektórych momentach, w niektórych e, zadaniach, które wykonujesz, musisz się jakoś tak popychać do tego działania, a nie przychodzi ci to tak łatwo, jak w innych kwestiach?
I tutaj jest, e, uważam, że problem leży w twojej głowie. W tym, jak postrzegasz te konkretne działania. Bo może jest to coś, czego po prostu nie lubisz. I tutaj nieważne, jak byś się motywował, będzie ci po prostu ciężko to zrobić. Chociaż czasami trzeba po prostu przyznać, że no to jest do zrobienia i robię. Więc po prostu możesz czegoś nie lubić robić. Druga kwestia. Może pracujesz nad projektem, który, na który podświadomie gdzieś głębiej czujesz, że w ogóle nie zasługujesz. Na przykład twoje zarobki są X, a ty chcesz zarabiać dwa razy X. Ale twoja głowa ci mówi, nie, nie, nie. Ty? No co ty? Ty w ogóle na to nie zasługujesz, to za wysokie progi dla ciebie. I nieważne, jak bardzo byś się starał, to w tym akurat ci się nie uda. I to nie jest kwestia tego, jak ty bardzo się będziesz pałował tym, żeby robić te zadania. Bo twoja głowa gdzieś ci po prostu mówi, że nie dasz tego zrobić. I będziesz w jak, na różne sposoby torpedował swoje działania. Chociażby przez poczucie braku motywacji. I będziesz mówił, jaki jestem leniwy, co ja mam zrobić z tym, żeby się zmienić. A to wcale może nie być. E, to wcale nie o to może chodzić. Mogę wam powiedzieć, że akurat przy tym projekcie e, związanym z restauracjami, akurat ja zacząłem obserwować e, inną prawidłowość. W momencie, kiedy wyznaczałem sobie jakąś drogę, jakiś plan działania, że jestem dzisiaj tutaj, a chcę być tutaj i e, zacząłem analizować, gdzie mi tej motywacji zaczyna przy niektórych rzeczach, bo tak jak powiedziałem, nie przy wszystkich, przy niektórych, gdzie mi tej motywacji zaczyna brakować, to mniej więcej gdzieś w połowie. I dlaczego w połowie? E, bo czułem, że to jest ten moment, w którym jeszcze mogę wrócić do bezpiecznej przeszłości, do tego, co było i nic nie tracę, bo niby coś zrobiłem, ale jeszcze nikt tego nie zauważy, to jakoś nie wpłynęło gigantycznie na moje życie. I ta potrzeba bezpieczeństwa trzymała mnie w tym miejscu, mniej więcej po środku drogi i nie pozwalała mi pójść dalej. Ona torpedowała moją motywację i nie mogłem przez to pójść dalej. Ale potrzebowałem sobie to uświadomić, że tak silnie potrzebuję bezpieczeństwa, że nie chcę iść dalej. Musiałem poszukać rozwiązania.
Dlatego, moi drodzy, w wielu przypadkach nie chodzi o twoje lenistwo, nie chodzi o twoją samodyscyplinę. Oczywiście ona też jest potrzebna w osiąganiu celów, bo żeby wstać o piątej rano na przykład, jeżeli mm, mówisz sobie, że będziesz biegał, to nigdy nie jest łatwo podnieść się z łóżka. Ale to może się bardzo często okazać, że to wcale nie jest głównym czynnikiem, który decyduje o tym, czy osiągasz cele. Po prostu poszukaj tego, co cię blokuje, co cię powstrzymuje. I czasami po prostu nie warto szukać nowych trików na motywację. Tyle ode mnie. Dzięki wielkie. Jeżeli wam się podobało, dajcie lajka i możecie też zasubskrybować ten kanał. I do zobaczenia następnym razem. A ja idę dalej ten piękny, na ten piękny spacer. Trzymajcie się.